Zamknij oczy na chwilę. Czy kiedykolwiek czułeś się wyczerpany, zdezorientowany, jakby twój umysł ważył więcej niż ciało? To nie brak snu. To nie tylko praca. Czasami to, co najbardziej cię wyczerpuje, to nie to, co robisz, ale jak myślisz, robiąc to. W mądrości buddyjskiej naucza się, że cierpienie nie rodzi się ze świata, lecz z tego, jak go interpretujesz. I najsubtelniejsze i najgroźniejsze jest to, że często to ty, nieświadomie siejesz stres, który potem próbujesz uleczyć. Jak? Przez niewidzialne nawyki umysłowe, nieświadome powtórzenia, które wysysają twoją energię, jasność, a nawet duszę. Na wschodzie mówi się, że to, co powtarzasz w umyśle, staje się światem, w którym żyjesz. Dziś rzucimy światło na te powtórzenia. Odkryję przed tobą ten codziennych nawyków, które według buddyzmu osłabiają twój umysł. I co najważniejsze, jak je przełamać, jak je przekształcić, jak wrócić do siebie. Oddychaj. Bądź cicho i dołącz do mnie w tej podróży powrotu do wewnętrznego spokoju. To jest twój moment. To jest twoja ścieżka. Zaczynajmy. Zanim ujawnię nawyki, które osłabiają twój umysł, opowiem CI historię o ukrytej mocy niewidzialnego. Młody uczeń, zgarbiony z frustracji, zbliżył się do swojego mistrza z wyczerpaną duszą. Mistrzu, medytuję, czytam sutry, praktykuję codziennie, ale wciąż czuję się zablokowany, jakby coś we mnie nie pozwalało mi iść naprzód, jakby niewidzialna siła mnie powstrzymywała, nawet gdy robię wszystko, co powinienem. Nauczyciel spojrzał na niego w milczeniu, a potem poprowadził go na polanę w lesie. Tam, w cieniu starego drzewa, cienka, niemal niedostrzegalna lina była zawiązana w węzły między korzeniami a pniem. Spróbuj przejść wokół tego drzewa w linii prostej, poprosił nauczyciel. Młodzieniec zrobił kilka kroków, ale wkrótce potknął się o linę. Choć początkowo niewidoczna, zablokowała mu drogę. Spojrzał na ziemię zdezorientowany. Nie rozumiem. Coś mnie powstrzymuje, ale tego nie widziałem. Nauczyciel skinął głową z pełnym współczucia spojrzeniem. To jest umysł, uczniu. Nie zawsze to wielkie traumy nas wiążą, ale niewidzialne nici, które powtarzamy codziennie, nie zdając sobie z tego sprawy. Małe nawyki, automatyczne myśli, odziedziczone przekonania.
Jak ta lina, nie widzisz ich, dopóki cię nie zatrzymają. Sama wola nie wystarczy. Potrzebujesz światła, aby zobaczyć, co cię powstrzymuje. I dziś właśnie to zrobimy. Rozświetlimy te mentalne nici, te niewidzialne nawyki, które osłabiają cię od wewnątrz jeden po drugim. Abyś mógł przestać potykać się o te same rzeczy i zacząć chodzić z wolnością, jasnością i prawdziwą wewnętrzną siłą. Zamknij oczy na chwilę i zapytaj siebie szczerze, ile razy czułeś, że idziesz naprzód, ale coś niewidzialnego w tobie ciągnie cię wstecz? Budzisz się z dobrymi intencjami, pracujesz, starasz się, a mimo to coś cię obciąża, coś cię powstrzymuje i nie do końca wiesz, co to jest. Ta niewidzialna nić nie zawsze ma imię, nie zawsze jest osobą lub wspomnieniem. Czasami to drobne nawyki, myśli, które powtarzasz bez pytania, słowa, które rzucasz sobie jak kamienie, reakcje, które wydają się nieszkodliwe, ale powoli cię wyczerpują. Buddyzm uczy nas, że umysł, jeśli nie jest pielęgnowany z świadomością, staje się własnym labiryntem. A jeśli nie widzisz szczelin, przez które ucieka twoja energia, będziesz wciąż napełniać misę, nie czując jej pełnej. Dlatego dziś nie tylko porozmawiamy o nawykach, spojrzymy na nie oczami duszy. Rozwiążmy węzły jeden po drugim, abyś odzyskał swoją jasność, swoją siłę i swój spokój. Weź głęboki oddech i dołącz do mnie w tej podróży powrotu do swojego centrum, bo czasami wystarczy zobaczyć, aby zacząć się leczyć. 1. Zaczynanie dnia bez kierunku. Każdy poranek to odrodzenie, święte drzwi otwierające się na nowe. Ale większość ludzi budzi się na hałas, powiadomienia i zaległe wiadomości. Zanim otworzą swoje serca, otwierają telefony. I co się wtedy dzieje? Umysł w swoim najbardziej wrażliwym i podatnym stanie napełnia się zewnętrznymi bodźcami, zanim przypomni sobie, kim jest. I tak, nie zdając sobie z tego sprawy, zaczynasz dzień odłączony od siebie i podłączony do chaosu świata. W tradycji buddyjskiej naucza się, że pierwsza rzecz, którą robisz po przebudzeniu, określa, na jaki ołtarz ofiarujesz swoją energię. Jeśli oddajesz swoją uwagę hałasowi, dzień będzie rozproszony. Jeśli ofiarujesz ją swojemu centrum, dzień będzie świadomy. Więc zrób to. Zanim spojrzysz na ekran, oddychaj. Połóż jedną rękę na sercu. Zasiej świętą frazę.
Jak dziś wybieram zaczynać od siebie, a nie od świata. Ten prosty gest to cicha rewolucja. Bo za każdym razem, gdy wybierasz zaczynać z wewnętrznym kierunkiem, mówisz wszechświatowi, że twój spokój jest priorytetem. Nie zaczynaj dnia bez kompasu. Nie jesteś swoim harmonogramem. Jesteś świadomością, która może wybrać, jak go zamieszkać. 2. Krytykowanie siebie za wszystko. W buddyzmie naucza się, że umysł może być twoim sprzymierzeńcem lub twoim więzieniem, a niewiele więzień jest tak okrutnych, jak wewnętrzny głos, który powtarza seaj dzień po dniu. To nie wystarczyło. Mogłeś zrobić lepiej. Zawsze wszystko psujesz. Ten głos nie krzyczy, on szepcze, ale robi to w najbardziej wrażliwych momentach, gdy coś idzie źle, gdy nie spełniasz swoich oczekiwań, gdy patrzysz w lustro, szukając wad. I to, co zaczyna się jako samokrytyka, staje się cichą formą przemocy. Mądrość buddyjska zaprasza nas do jasnego widzenia. Samożądanie to nie to samo, co ewolucja, a obwinianie się za wszystko nie czyni cię silniejszym. Tylko wyczerpuje twoją energię, więdnie twoją samoocenę i niszczy twój spokój. Zapytaj siebie szczerze, czy traktowałbyś kogoś, kogo kochasz, tak jak traktujesz siebie? Jeśli nie zrobiłbyś tego z kimś innym, dlaczego robisz to sobie? Współczucie to nie słabość, to wewnętrzna siła, która pozwala ci nadal rosnąć, nie niszcząc siebie po drodze. Powtarzaj sobie tę świętą prawdę. Uczę się. Jestem wartościowy, nawet w mojej niedoskonałości. Dziś dbam o siebie, nie karzę się. Bo umysł może być tą świątynią, w której rozkwitasz, lub tym echem, w którym więdniesz. I codziennie wybierasz, w którą stronę iść. 3. Chęć kontrolowania niekontrolowalnego. W naukach buddyjskich mówi się, że przywiązanie jest źródłem cierpienia, a kontrola jego subtelnym przebraniem. Umysł szuka pewności, chce mieć wszystko pod kontrolą. Harmonogram, wyniki, zachowanie innych, nawet przyszłość. Ale im bardziej próbujesz zdominować zewnętrzne, tym bardziej zaplątasz się w iluzję, że twój spokój zależy od tego, że wszystko idzie zgodnie z oczekiwaniami.
A kiedy życie nie słucha, bo życie nigdy całkowicie nie słucha, pojawia się lęk. To napięcie w klatce piersiowej, ta bezsenność przebrana za zmartwienie, to ciche wyczerpanie, które nie wynika z tego, co się dzieje, ale z twojego oporu wobec tego, że dzieje się tak, jak się dzieje. Buddyzm nie zaprasza cię do rezygnacji, zaprasza cię do odróżnienia, co zależy ode mnie, a co nie. Kiedy to zrozumiesz, dzieje się coś magicznego. Nie przestajesz działać, ale działasz z innego miejsca. Z spokoju, nie ze strachu, z obecności, nie z kontroli. Płynięcie to nie poddanie się, to poruszanie się z prądem, nie tracąc swojego centrum. Powtarzaj sobie. Odpuszczam to, co ode mnie nie zależy. Ufam rytmowi życia, z akceptacji działam z mądrością. Bo kiedy przestajesz walczyć z niekontrolowalnym, odkrywasz wolność, która zawsze była za strachem. 4. Ciągłe porównywanie się. W tradycji buddyjskiej naucza się, że lotos nie rywalizuje z różą, po prostu kwitnie. Jednak w nowoczesnym życiu jesteśmy szkoleni, by patrzeć na boki, mierzyć swoją wartość tym, co ma, robi inny. I nie zdając sobie z tego sprawy, zaczynamy każdy dzień z miejsca braku. Dlaczego nie mam? Dlaczego nie jestem tam, gdzie on? Co robię źle? To ciągłe porównywanie się jest subtelną trucizną. Nie zabija od razu, ale osłabia ducha. Droga duszy to nie wyścig, to intymny, unikalny, święty proces. Porównywanie się do innych to jak wyrywanie nasiona z ziemi, bo jeszcze nie zakwitło jak to obok. Buddyzm zaprasza cię do powrotu do centrum, do obserwacji własnego ogrodu, do uznania, że każda dusza ma swój rytm, że to, co dziś wydaje się powolne, w ciszy kiełkuje. Zamiast pytać się, dlaczego nie jestem jak on? Zacznij pytać, co dziś we mnie kwitnie. Jakie lekcje daje mi mój własny proces. I z tego miejsca kultywuj wdzięczność, bo kiedy przestajesz się porównywać, twoja energia wraca do ciebie, a to samo w sobie jest uzdrawiające. Powtarzaj w ciszy. Moja droga jest święta, nawet jeśli nie wygląda jak żadna inna. Szanuję swój rytm. Ufam swojemu kwitnieniu. 5. Mów z rany.
Na duchowej ścieżce słowa to nie tylko dźwięki, to energia. A kiedy mówisz z otwartej rany, bez oddechu, bez obserwacji bólu, to, co dzielisz, nie leczy, tylko się rozprzestrzenia. Często wierzymy, że mówienie nas uspokaja, ale jeśli te słowa rodzą się z gniewu, osądu lub rozpaczy, to tylko bardziej zakażają ranę, zarówno twoją, jak i osoby słuchającej. Buddyzm uczy, mów tylko wtedy, gdy twoje słowa są łagodniejsze od ciszy. To nie znaczy, że masz milczeć o tym, co czujesz. To znaczy dać sobie przestrzeń świadomości przed mówieniem. Poczekaj, oddychaj, poczuj, czego ta rana chce cię nauczyć. Bo kiedy mówisz z miejsca, które już zostało przetworzone, kiedy już nie mówisz, by się wyładować, ale by zrozumieć, wtedy twoje słowa stają się lekarstwem dla ciebie i dla innych. Rana potrzebuje powietrza, ale nie niekontrolowanej ekspozycji. Najpierw spójrz na nią, towarzysz jej, a gdy twój głos niesie współczucie zamiast trucizny, wtedy jest czas na mówienie. Powtarzaj w sobie, moje słowa są mostami, nie bronią. Wybieram uzdrowienie przed mówieniem. Wybieram ciszę jako świętą przestrzeń transformacji. 6. Trzymanie się tego, co minęło. Jednym z filarów cierpienia według Buddy jest przywiązanie. I niewiele rzeczy wyczerpuje umysł bardziej niż trzymanie się tego, co już nie istnieje. Związek, który się skończył, projekt, który się nie udał, wersja siebie, która już nie pasuje. Trzymanie się przeszłości to nie lojalność, to ciężar. To jak próba chodzenia z plecakiem pełnym kamieni, które już ci nie służą. Każde nieuzdrowione wspomnienie, każde powinno było być, obciąża cię. Przywiązanie mówi, to należy do mnie. Świadomość mówi, to mnie przekształciło, ale już zakończyło swój cykl. W tradycji buddyjskiej uczy się, wszystko, co powstaje, także się kończy, a choć to boli, jest także wyzwalające, bo jeśli potrafisz puścić, możesz się odrodzić. Nie chodzi o zapominanie czy zaprzeczanie, chodzi o puszczenie tego, co już cię nie buduje. Zapytaj się szczerze dzisiaj, czego wciąż się trzymam, co już prosi o puszczenie. A potem weź głęboki oddech, bo puszczenie, nawet jeśli boli, zawsze przynosi ulgę. Powtarzaj sobie, to, czego tu już nie ma, nie definiuje mnie. Puszczam z miłością, by móc iść naprzód w pokoju.
7. Otaczanie się gęstą energią. Wszystko na tym świecie wibruje. Ludzie, miejsca, słowa, dźwięki. I wszystko, z czym masz kontakt, zostawia na tobie ślad. Nie tylko na twoim nastroju, ale na twoim polu energetycznym. Są ludzie, którzy przyciemniają twoje światło swoim ciągłym narzekaniem, media społecznościowe, które zasiewają niepokój z każdym przewinięciem, środowiska, w których harmonia została utracona. I nie zdając sobie z tego sprawy, stajesz się zanieczyszczony. W buddyjskim spojrzeniu środowisko nie jest neutralne. To duchowy klimat, w którym albo kwitniesz, albo więdniesz. Dlatego dbaj o swoją przestrzeń, jak mnich o swoją świątynię. Nie pozwalaj na wejście żadnej obecności. Nie pozwalaj żadnym treściom zamieszkać w twoim umyśle. Pamiętaj, nie jesteś zobowiązany pozostawać w miejscach, które cię wyczerpują, ani utrzymywać relacji, które już z tobą nie rezonują. Współczucie nie oznacza wystawiania się na toksyczne rzeczy, oznacza szanowanie siebie na tyle, by wybierać to, co odżywia twoją energię. Zapytaj się szczerze, czym się codziennie otaczam? To mnie podnosi, czy wyczerpuje? A jeśli odkryjesz, że musisz coś puścić, zrób to z miłością, ale stanowczo. Powtarzaj wewnętrznie. Moja energia jest święta. Dziś wybieram otaczać się światłem. 8. Tłumienie emocji. W wielu kulturach uczono nas, by wytrzymywać, by być silnym, nie płakać, jakby odczuwanie było błędem. Ale w buddyjskiej mądrości odczuwanie jest częścią drogi do wyzwolenia. Niewyrażona emocja nie znika. Pozostaje uwięziona w zamkniętym gardle, napiętej klatce piersiowej, zmęczonym ciele. Zaprzeczony gniew zamienia się w sztywność, tłumiona smutek w apatię, a ukryty strach w cichą niepokój. Odczuwanie nie jest słabością. Odczuwanie z świadomością to odwaga. To patrzenie na to, co boli, bez uciekania. To pozwolenie sobie na płacz, by nie chorować. Ale prawdziwą sztuką nie jest tylko odczuwanie. To przekształcanie emocji w zrozumienie. Płacz, jeśli potrzebujesz, krzycz, jeśli to konieczne, bez krzywdzenia. Ale potem weź oddech i zapytaj się, jaką wiadomość niesie ta emocja. Jaka część mnie prosi o światło? Budda nie nauczał nas tłumienia, nauczał nas obserwacji, bo kiedy obserwujesz swoją emocję bez osądu, rozpuszcza się jak chmura, która pozwala słońcu przejść. Nie wyłączaj swoich uczuć, uczyń z nich lampę, która oświetla cię od wewnątrz. 9. Poszukiwanie zewnętrznej walidacji.
Od dziecka uczyliśmy się szukać aprobaty, pochwał, gestów, które mówią nam: jesteś w porządku taki, jaki jesteś. Ale na duchowej ścieżce ciągłe żebranie o aprobatę to zapomnienie o swojej prawdziwej naturze. Jeśli twoja wartość zależy od lajka, komplementu czy akceptacji innych, żyjesz przywiązany do osądu świata. A to, co świat CI daje jednego dnia, może odebrać następnego. Nie przyszedłeś na ten plan, by spełniać oczekiwania. Przyszedłeś, by przypomnieć sobie, kim jesteś, nawet jeśli nikt tego nie rozumie. Przyszedłeś się obudzić, nawet jeśli to niewygodne. Budda nie był rozumiany przez wszystkich. Mądrzy ludzie nie szukają oklasków, szukają prawdy, a prawda nie potrzebuje aprobaty. Szanuj swój proces, nawet jeśli idziesz sam, bo w niewidzialnym cała egzystencja cię wspiera. Powtarzaj wewnętrznie: nie jestem odbiciem, które widzą inni. Jestem światłem, które płonie wewnątrz, nawet gdy nikt nie patrzy. A to światło, gdy przestaje szukać pozwolenia, zaczyna świecić prawdziwą wolnością. 10. Życie odłączone od obecnej chwili. Twoje ciało jest tutaj, ale twój umysł biega między duchami przeszłości a cieniami przyszłości. I w tym ciągłym przychodzeniu i odchodzeniu rozdrabniasz się, myśląc o tym, czego nie zrobiłeś, martwiąc się o to, co jeszcze się nie wydarzyło. To subtelne odłączenie wyczerpuje więcej energii niż cały dzień fizycznej pracy. W buddyzmie naucza się, że nie ma innego czasu na przebudzenie niż ten moment. Przeszłość już nie istnieje, przyszłość się nie narodziła. Czas to jedyna świątynia, w której możesz mieszkać w pokoju. Powrót do teraźniejszości to akt mocy. To odzyskanie swojej rozproszonej energii. To powiedzenie wszechświatowi: jestem tutaj, świadomy, żywy, kompletny. Za każdym razem, gdy skupiasz uwagę na tej chwili, łączysz się ze sobą, a to połączenie jest najświętszym lekarstwem. Zrób to teraz. Poczuj swój oddech, posłuchaj dźwięków wokół ciebie, dotknij rzeczywistości, bo teraźniejszość to nie tylko miejsce, to twój wewnętrzny dom. Zamknij oczy na chwilę i bądź szczery ze sobą. Który z tych nawyków najbardziej wyczerpuje twoją energię? To pośpiech, porównywanie, chęć kontrolowania wszystkiego. O której porze dnia czujesz się najbardziej wyczerpany, najbardziej oddalony od siebie?
Obserwuj to bez osądu. Po prostu spójrz na to jak na niewidzialną linę, bo to, co widzisz, może się poluzować, a to, co puszczasz, nie może już tobą rządzić. Dziś zaczynasz się budzić, a każdy nawyk, który rozpoznajesz, to szczelina, która zaczyna się goić. Teraz zamknij oczy, połóż rękę na sercu i powtarzaj za mną z głębi serca. Puszczam to, co mnie osłabia, i przyjmuję to, co mnie podnosi. Każda myśl jest ziarnem. Dziś wybieram sianie światła. Jestem więcej niż mój umysł. Jestem świadomością. Jestem niebem, które ją trzyma. Wybieram nawyki, które karmią mój spokój, a nie te, które żywią mój niepokój. Moja energia jest świątynią i dziś chronię ją miłością i obecnością. Weź głęboki oddech. Poczuj, jak każde słowo zakorzenia się w twoim ciele i pozwól, by ta nowa klarowność zakwitła wewnątrz. Zapamiętaj to z otwartym sercem. Umysł nie uwalnia się nagle, uwalnia się w małych, świadomych, powtarzalnych gestach, jak ktoś zamiatający swoją świątynię o świcie. I masz tę moc. Nie potrzebujesz życia bez chaosu. Potrzebujesz serca, które wie, gdzie odpocząć, nawet pośród hałasu. Dziś rozpoznałeś niewidzialne więzy, które cię wiążą, a ten akt jasnego widzenia jest pierwszym krokiem ku twojej wolności. Jeśli ta nauka dotknęła czegoś w tobie, subskrybuj i aktywuj dzwonek. Każdego tygodnia dzielimy się świętymi narzędziami, aby uzdrowić twój umysł, podnieść twoją wibrację i przypomnieć, kim jesteś poza strachem i zamętem. Powiedz mi w komentarzach, które z tych nawyków najbardziej wyczerpały twoją energię i które jesteś gotów przekształcić z miłością i obecnością. Czytam cię, towarzyszę ci i nadal kroczymy razem krok po kroku tą ścieżką. Niech twój umysł się uspokoi, niech twoja dusza oddycha, a twój dzień niech będzie aktem żywej świadomości. Do zobaczenia w następnym filmie. Uścisk światła.